Cześć! Z tej strony Alex Curie. W tym materiale opowiem Ci historię, która doprowadziła mnie do tradingu i zmieniła moje podejście do pracy, pieniądze i procesy. Bez patosu, po prostu realnie. Urodziłem się w Ukrainie. Moi rodzice mieli jedno konkretne marzenie – europejskie życie dla dziecka. Nie luksusy, nie status, tylko normalne poczucie stabilizacji i możliwości. Dlatego wysłali mnie do szkoły w Kielcach. Miałem wtedy 14 lat. Nie wiedziałem, że ta decyzja ustawi moją przyszłość na zupełnie innym torze. I teraz bez mitów. Przeprowadzka nie sprawia, że życie staje się łatwe. Polska jest normalnym krajem, z normalnymi problemami i normalnym systemem. Tutaj nikt cię nie będzie pchał do góry. Ale jak chcesz i pracujesz, to droga jest otwarta. To jest różnica, którą dopiero później zrozumiałem. Chodziłem do technikum na kierunku marketing. I wtedy myślałem, że jak zrobię wszystko tak jak trzeba, szkoła, praca, rozwój, to wystarczy. To jest pierwsza iluzja większości młodych ludzi. Rynek nie nagrodza za dyplom, tylko za kompetencje, wartość, doświadczenie. A doświadczenie nikt nie daje młodym. Po technikum zacząłem pracować w zawodzie, w małej agencji reklamowej w Kielcach. Pracowałem jako junior, grafika, kampanie, mailing, social. Zarobki około 4000 zł brutto. Na papierze to wyglądało jak pierwszy krok w dorosłość, w praktyce to była granica przetrwania. I wtedy pojawiła się druga iluzja. Jak będę pracował lepiej, to zarobię więcej. To tak nie działa. Nie w junior marketingu, bez portfolio i bez case'ów. Szybko zobaczyłem, że w tej branży płacą nie za wysiłek, tylko za wyniki. Żeby robić wyniki, trzeba mieć dostęp do projektów. Błędne koło. Dlatego poszedłem w kierunku, który daje możliwość zarabiania. Natychmiast praca fizyczna i czas. Zostałem kurierem. Zarabiałem około 6000 zł miesięcznie, więcej niż w agencji. I wtedy zrozumiałem ważną rzecz. Rynek premiuje efekty, nie dyplomy. Kurier, technikum, próby wejścia w zawód. To jest realny scenariusz dla wielu ludzi w wieku 18-22 lat. Nie romantyzuję tego, to nie była tragedia, ale też nie była przyszłość. Najbardziej bolała nie praca fizyczna, tylko brak perspektywy wzrostu.
W tym czasie zacząłem intensywnie oglądać ludzi w internecie, którzy żyli zupełnie inaczej. Wolność, praca z laptopa, kapitał, progres. I pierwszy odruch był defensywny. Nierealnie, scam, bogaci rodzice. To jest mechanizm obronny. Mózg broni swoich przekonań przed dowodem, że można inaczej. Ale pewnego dnia pomyślałem coś bardzo prostego. Jeżeli ktoś coś zrobił, to znaczy, że się da. A jeżeli się da, to jedyne pytanie brzmi, czy ja jestem w stanie zrozumieć jak. To była pierwsza poważna myśl o zmianie trajektorii. Nie odwaga, logika. Pierwszy raz trafiłem na trading w 2019 roku. I mówię od razu, trafiłem jak większość ludzi. Nie przez książki, nie przez rynek kapitałowy, tylko przez internet i ludzi, którzy pokazywali życie, które chciałem mieć. Wolność, brak szefa, progres finansowy. To była pierwsza motywacja, nie analiza, tylko pragnienie zmiany. I nie będę udawał, że było inaczej. Problem polega na tym, że pierwsze drzwi prowadzili do złych miejsc. Sygnały, grupy, szkolenie za 300, 500, 700 zł. Obietnice bez procesu. Kupiłem kilka takich produktów, nie wstydzić się tego. To część ceny za wejście do świata, którego nie rozumiesz. To był etap, w którym myślałem, że trading polega na kopiowaniu. To jest najdroższa iluzja w tej branży. W pewnym momencie zobaczyłem, że sygnały działają tylko wtedy, gdy rynek działa dla nich. A kiedy rynek się zmienia, wszyscy mentorzy znikają. To jest moment rozczarowania. Pytanie, które wtedy zadałem sobie, było proste. Jeżeli oni naprawdę mieliby grać, to po co sprzedawali sygnały? To jedno pytanie odcięło mnie od tego całego świata. Zamiast szukać gotowych rozwiązań, zacząłem analizować rynek sam. Nie umiałem wtedy praktycznie nic. Nie rozumiałem struktury, płynności, momentu wejścia, zarządzania ryzykiem. Ale była jedna różnica. Zacząłem zadawać właśnie pytania. Dlaczego tu cena przyspiesza? Dlaczego tu zatrzymała się? Kto kontroluje ten ruch? Trading to nie zgadywanie, to szukanie odpowiedzi. I pamiętam ten moment bardzo wyraźnie. Pierwsza transakcja, w której zarobiłem nie przypadkiem, tylko z konkretnego powodu. Nieduża kwota, nie chodziło o pieniądze. Chodziło o to, że pierwszy raz rynek potwierdził mój proces myślenia, a nie moje życzenia. To było moje pierwsze małe wygranie w tradingu. Nie finansowe, mentalne.
Po tej transakcji zacząłem prowadzić dziennik. Nie po to, żeby udowodnić sobie, jaki jestem dobry, tylko po to, żeby zobaczyć, gdzie popełniam błędy. Z czasem zrozumiałem, że dziennik transakcji jest ważniejszy niż sam wynik. Trading nagradza ludzi, którzy analizują. Przegrywa ten, kto klika bez refleksji. Po kilku miesiącach wydarzyła się rzecz, której w tradingu nie docenia się wystarczająco. Mój depozyt przestał spadać. Nie zarabiałem jeszcze regularnie, ale już nie traciłem. To był drugi przełom. W tradingu to jest moment, w którym zaczyna się prawdziwa gra. Każdy, kto dotarł do tego etapu, wie, o czym mówię. Zarabiać stabilnie zacząłem dopiero po roku. Nie wcześniej, bez mitów, bez narracji filmowej. Rok pracy nad strukturą, ryzykiem, wejściami i psychologią. I ten rok był najbardziej decydujący w moim życiu. Nie finansowo, mentalnie. Trading uczy cierpliwości, odpowiedzialności i decyzji bez emocji. Cech, który nie daje żadna zwykła praca. Dzisiaj mam 24 lata. Mój depozyt roboczy na Pocket Option jest około 130 tysięcy złotych. Gram 1% balansu na wejście. Dla jasności, to nie są pieniądze z dnia na dzień. To efekt procesu, a proces był długi, nudny i powtarzalny. Tak działa trading. Nie jest emocjonalny, jest metodyczny. Największa lekcja z tego wszystkiego jest prosta. Trading nie zmieni życie wtedy, kiedy zaczniesz zarabiać, a tylko wtedy, kiedy przestaniesz tracić i zrozumiesz, że tu wygrywa się systemem, nie ambicją. I teraz przechodzimy do najciekawszego fragmentu. Od kilku lat rozwijam swoje umiejętności jako trader, ale równie mocno jak osoba. Chcę otaczać się ludźmi, którzy też rosną w tym kierunku. Dyscyplina, analiza, proces, trading bez chaosu. Bo trading to nie solo sport, to środowisko przyspiesza rozwój. Dlatego buduję community w Telegramie. Nie grupę sygnałów, nie sprzedaż marzeń. Tylko miejsce, gdzie ludzie uczą się tradingu, analizują rynek i wymieniają doświadczenia. Ja też tam jestem, bo mnie to rozwija. Jeżeli chcesz wejść w to środowisko, link jest w opisie. Nie dla każdego, ale jeżeli ten film ma dla Ciebie sens, zrozumiesz, dlaczego warto.
Jeżeli miałbym podsumować cały mój proces jednym zdaniem, to powiedziałbym tak. Trading nie wynagradza ludzi, którzy chcą szybko. Trading wynagradza ludzi, którzy chcą poprawnie. Większość zaczyna, bo szuka szybkich pieniędzy. Większość kończy, bo nie znalazła cierpliwości. A prawda jest taka, że rynek nagradza cię dopiero wtedy, kiedy przestajesz walczyć o wynik, a zaczynasz walczyć o jakość decyzji. Wynik jest tylko konsekwencją jakości. Jest takie zdanie, z którym bardzo się zgadzam. Nie każdy może zostać traderem, ale każdy może się nim stać. Różnica jest subtelna. Talent nie ma tu znaczenia, ego nie ma tu znaczenia, wiek nie ma tu znaczenia. Znaczenie ma to, czy jesteś w stanie analizować zamiast zgadywać, wstrzymać straty bez paniki, wstrzymać zysk bez chciwości, uczyć się na błędach, a nie ją maskować. To nie jest romantyczne, ale jest prawdziwe. Kasa w tradingu jest skutkiem ubocznym. Zdrowym skutkiem ubocznym dobrego procesu. Jeżeli wchodzisz dla pieniędzy, będziesz klikać za dużo. Jeżeli wchodzisz dla procesu, pieniądze przyjdą później. I to jest największy paradoks tej branży, którego nikt na początku nie rozumie. Motywacja trwa dzień, dwa, tydzień. System trwa latami. System mówi ci, kiedy wejść, kiedy nie wejść, kiedy zaakceptować stratę i kiedy odpuścić rynek. Dla mnie systemem były struktura rynku, risk management, selekcja transakcji, cierpliwość. System zastępuje emocje i dlatego system wygrywa. Kiedy teraz patrzę wstecz, widzę trzy momenty, które zmienili wszystko. Decyzja, że próbuję, decyzja, że uczę się samodzielnie, decyzja, że buduję środowisko. Każda kolejna decyzja była efektem poprzedniej. I nie jestem jeszcze na końcu tej drogi. Jestem w procesie. Trading to nie jest cel. To jest zawód. I tutaj ważna kwestia. Jeżeli chcesz wchodzić w trading sam, możesz. Ja też tak robiłem. Ale po latach widzę, że środowisko przyspiesza rozwój 3x. Dlaczego? Bo widzisz, jak myślą inni, jak analizują inni, jak robią błędy inni. A błędy obcych są tańsze niż własne. Dlatego buduję community w Telegramie nie dla mas, nie dla hype'u, nie dla sprzedaży. Dla procesu. Dla ludzi, którzy chcą rosnąć jako traderzy i jako osoby. Jeżeli masz ochotę wejść w ten proces, link masz w opisie i przypiętym komentarzu. Jeżeli nie, i tak mam nadzieję, że ten materiał dał Ci coś wartościowego, bo o to chodzi.
Dzisiaj po latach mogę powiedzieć jedno. Trading zmienia człowieka bardziej niż konto. Bo jeżeli nauczysz się kontrolować ryzyki, akceptować straty i myśleć w prawdopodobieństwach, to zaczynasz tak działać również poza wykresem. I to był dla mnie moment przełomowy. Trading przestał być zarabianiem, zaczął być zawodem. Czy jestem na końcu drogi? Nie. To jest zawód na dekady, nie na miesiące. Ale wiem, że jestem w miejscu, w którym rynek już mnie nie uczy przez ból, tylko przez informacje. To jest różnica między początkującym a traderem. I teraz ważna rzecz. Trading nie jest dla każdego. Nie dlatego, że wymaga talentu, dlatego, że wymaga procesu. Większość chce wyniki, niewielu chce pracy, który ten wynik generuje. Jeżeli chcesz robić to samo, rób. Sam tak zaczynałem. Ale dziś wiem, że środowisko przyspiesza rozwój 3 razy. Bo cudze błędy są tańsze niż własne, a analiza jest lepsza, kiedy ktoś z boku zada dobre pytanie. Dlatego buduję swoją społeczność w Telegramie. Nie jako kurs, nie jako grupę sygnałów, tylko jako środowisko. Miejsce, gdzie proces jest ważniejszy niż hype, a wynik jest efektem pracy. Jeżeli to do Ciebie trafia, link wiesz gdzie znaleźć. Jeżeli nie, cieszę się, że obejrzałeś do końca, bo tylko tacy ludzie mają szansę zostać w tej grze na dłużej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.